Już o dwunastej otwieramy nową Warszawę Zachodnią. Jak to wyglądało przed otwarciem? Zobaczmy w tym materiale. Zaczynamy!
Partnerem kanału Awizonosz jest platforma KOLEO, gdzie znajdziecie rozkłady jazdy P K P oraz bilety kolejowe. Warszawska Średnica dwa tysiące pięćdziesiąt.
Witam Was tutaj, cześć, Awizonosz. I dzisiaj w nocy z dwudziestego siódmego na dwudziestego ósmego listopada na wieżowcu Warsaw Spire można było zobaczyć oczywiście klasyczny napis Kocham Warszawę, ale również był jeszcze jeden napis. Już dzisiaj nowa Warszawa Zachodnia. Hashtag stolica dobrych relacji. I następnie był napis oczywiście P K P Polskich Linii Kolejowych S A, jak i również Budimexu, czyli inwestora i wykonawcy całej tej inwestycji. I tak dokładnie dzisiaj, w piątek dwudziestego ósmego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku o godzinie dwunastej nastąpi uroczyste otwarcie nowej Warszawy Zachodniej, jeżeli chodzi o część przejścia podziemnego, która cały czas nie była funkcjonalna, bo przejście podziemne trochę już funkcjonowało. No w końcu dało się dostać jakoś do peronu dziewiątego, ale mniejsza z tym. Przejdźmy sobie do tego, jak to wyglądało właśnie jeszcze o poranku, chwilę przed wschodem słońca. Co jest istotne, była mocna mgła, więc to, że udało się zobaczyć jeszcze Warsaw Spire w tej godzinie, to dobra <laughs> informacja, bo później, później było już gorzej. Proszę bardzo, to są ujęcia z momentu chwilą po i jak widzicie, trochę się zaczęło robić mgliście na górze, wszystko zaczęło opadać, ale nas interesuje zupełnie co innego. Jak wyglądała cała zachodnia jeszcze przed otwarciem i trochę się tutaj pozmieniało od ostatniego materiału, który był trzy dni temu jakoś. Co jest istotne, w tym miejscu pojawiła się choinka, która się bardzo ładnie świeci, tak w kolorach narodowych. Dalej mamy oczywiście budowę tunelu do Warszawy Zachodniej, też całkiem ładnie oświetlony, nawet takie zielone światełko, może choinka tam też świeci. Natomiast co jest istotne, to jest to, że mamy tutaj już zrealizowane ścianki na całej długości tunelu, również przy samych Alejach Jerozolimskich. Ale jeżeli chodzi o samo otwarcie, Mamy w tym miejscu halę dworcową przy Alei Jerozolimskich, która nieprzerwanie cały czas funkcjonowała podczas całej budowy Warszawy Zachodniej. I obok niej na tunelu tramwajowym w tym miejscu pojawiła się choinka od Polonusa i również w tym miejscu okienko z napisem Polonus. Jest idealnie, perfekcyjnie ustawione tak, abyście mogli zrobić sobie zdjęcie z dworcem <laughs> autobusowym i z hostelem zachodnim. Nie do końca wiem, czy jest z czym się tutaj fotografować, no chyba że ktoś chciałby wrócić do P R L-u, proszę bardzo, budynek ładnie w tym miejscu się teraz e, znajduje. Sam dworzec oczywiście autobusowy, już mówiąc tak zupełnie normalnie, e, jest planowany do przebudowy, pojawią się jego nowe wizualizacje, natomiast kiedy będzie finansowanie i rozpoczną się pełne prace, tego jeszcze nie wiadomo. A tymczasem sama zachodnia działa już z wszystkimi dziewięcioma peronami, rzecz jasna, chociaż jest trochę mało pociągów odjeżdżających z peronu ósmego, ale są, to nie jest tak, że ich nie ma. Natomiast, co jest istotne, ostatnio były jeszcze realizowane prace naprawcze na peronie pierwszym, jeżeli chodzi o W K i jak nagrywałem ten materiał, to tam trochę jeszcze tego rusztowania pozostało w rogu peronu, ale nie zniknęło, więc nie udało się tego sprzątnąć przed samym otwarciem e, zachodniej. Tymczasem, co jest istotne, kładka w tym miejscu została już oddana do użytku, a konkretniej pochylnia. Tak, możecie już sobie normalnie zejść pochylnią z jednej i z drugiej strony, jeżeli chodzi o Aleje Jerozolimskie i ulicę Tunelową. To jest wielki news. Oczywiście same zejścia w tym miejscu do przejścia podziemnego nie będą teraz oddane do użytku, bo one są centralnie do przystanku tramwajowy ze schodami oraz ze samymi szybami windowymi na jeden i drugi przystanek. One będą udostępnione w drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, czyli może za mniej niż rok, tak za około dziesięć miesięcy, może zobaczymy. Natomiast trochę się zmienił ten termin, ostatnio była informacja, że to było, będą wakacje dwa tysiące dwudziestego piątego, dwa tysiące dwudziestego szóstego, a teraz to jest informacja o drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. To jest zrozumiałe, bo same odbiory techniczne <laughs> nie są przewidzi-, nie, nie wiadomo ile będą w, w praktyce trwać. Ale tak, wracając do samej zachodniej, w tym miejscu jest już tutaj oddana do użytku pochylnia i możecie na spokojnie już z niej korzystać. Od drugiej strony nie trzeba już czekać na windę, która jest całkiem pokaźna i nawet szybko jeździ, ale można teraz na spokojnie skorzystać z pochylni i przejść bez czekania w kolejkach. Tymczasem po drugiej stronie układu całego torowego jest jeszcze fragment zaplecza technicznego, konkretnie biura budowy, które w tym miejscu już stoi. Nie zostało jeszcze w pełni w tym miejscu zlikwidowane. Cały czas prace przy jego likwidacji będą realizowane, natomiast cały czas będą jeszcze prace dokumentacyjne w tym miejscu kończone i niewykluczone, że same zaplecze w tym miejscu pozostanie trochę dłużej do rozpoczęcia może prac na kolejnych inwestycjach, które w tym miejscu wykonawca będzie realizować w okolicy. Natomiast jest tutaj oczywiście sam parking. Parking jest dla pasażerów, jest też trochę miejsc dla osób niepełnosprawnych i są tam też miejscówki Kiss and Ride, czyli możliwość pozostawienia, zatrzymania się na kilka minut, aby po prostu odstawić pasażerów na pociąg. Tymczasem tu jest ładny, długi przystanek autobusowy Z T M u, gdzie zatrzymują się oczywiście autobusy linii sto sześć.
które jadą stąd dalej w kierunku metra Młociny. No i co istotne, mamy tutaj też oczywiście rondko na samym końcu i ten zjazd po prawej stronie, który w tym miejscu widzicie, wedle aktualnych koncepcji miasta stołecznego Warszawy do dwa tysiące czterdziestego czwartego roku ma być przeciągnięty dalej górą nad Prymasa Tysiąclecia i dojechać po prostu do Odolan. Także tu takie będzie nowe połączenie, które jest zaplanowane. Oczywiście nie można zapomnieć o peronie dziewiątym. Na nim też się już zakończyły wszystkie prace. Mało tego, jest dostępna już część, jeżeli chodzi o przejście naziemne, jedyne na zachodniej, przez tory. Tam na horyzoncie jest przejście na peron dziewiąty, dzięki któremu możecie się dostać do Expo, które tam jest. Oczywiście tu też już jest działające i funkcjonujące przejście podziemne, bo jest to główny środek dojścia na sam nowy peron, który w tym miejscu funkcjonuje. A nowy dach, nowy dach bardzo ładnie się prezentuje cały czas w nocy. Co jest istotne, na górze są zamontowane panele fotowoltaiczne, które e, służą za energię, czy mogą zaspokoić energię na, teren, na całą stację w, w trzydziestu procentach. Zresztą więcej szczegółów w tym temacie będziecie mieli jeszcze w dzisiejszym materiale, który zrealizowałem we współpracy z wykonawcą i z inwestorem tej całej inwestycji. Będą po prostu odpowiedzi i informacje na temat tej inwestycji. Co jest istotne, same te miejsca, gdzie to jest podświetlone, tu też są zamontowane panele fotowoltaiczne, ale przezroczyste, więc one są widoczne, można przez nie sobie na spokojnie patrzeć. Natomiast co jest istotne, to to, że one mają system samoodledzający, tak aby po prostu w tym miejscu śnieg nie zalegał na tej przestrzeniach i po prostu wszystko mogło się potopić. Także spokojnie, duży dach utrzyma dużą warstwę w tym miejscu śniegu. Zresztą przetrwał już nie jedną zimę, nie jedną zimę i to cały czas działa. A, no i panele fotowoltaiczne działają już, żeby nie było, one już w tym miejscu funkcjonują. Tymczasem w tym miejscu jest nowa hala dworcowa przy ulicy Tunelowej i jest już trochę podświetlona w kolorach narodowych, biało, czerwono. Mamy też ten przystanek autobusowy i widać, że ogrodzenie zostało już właściwie dosyć mocno zdjęte, jeżeli chodzi o same zejście do przejścia podziemnego w tym miejscu. Będzie udostępnione za kilka godzin, w momencie jak to nagrywamy, to nagrywam o ósmej trzydzieści. Mam nadzieję, że ten materiał zobaczycie do dziewiątej. Natomiast co jest istotne, no to właściwie to jest kwestia chwili. A tymczasem w tym miejscu widzimy samą halę dworcową przy ulicy Tunelowej. Jak widzicie, w środku się pozmieniało. W środku pojawiły się drewniane ławki, są wygodne, siedziałem już na nich. Są też nowe elementy zielone, które tam się pojawiły i co jest istotne, sama hala dworcowa jest tak nagrzana w środku, zresztą sami sprawdzicie to, że stamtąd się nie chce wychodzić. W sensie to jest istna sauna, bardzo dobra lokalizacja, tam z kolei będzie Żabka się znajdować, jakbyście byli ciekawi, a centralnie pod niej będzie nowy McDonald's i Aldi. Biedronki na tej stacji kolejowej nie ma. W sensie nie widziałem w aktualnym rozpisie handlowym, jeżeli chodzi o same przejście podziemne i część hali dworcowej przy ulicy Tunelowej. Natomiast faktycznie lokale handlowe się pojawiają, ale one jeszcze nie będą funkcjonować. Same lokale handlowe będą uruchomione dopiero na początku grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego i będą później sukcesywnie otwierane przez samych najemców, więc jeszcze dzisiaj podczas samego otwarcia nie będziemy mogli kupić w nowej części hali przejścia podziemnego czy hali dworcowej żadnych rzeczy. Cały czas będzie można po prostu korzystać z hali dworcowej przy Alejach Jerozolimskich, która jest zarządzana przez P K P S A i ona po prostu cały czas działała, więc tutaj nic się nie zmienia.
I raczej w tej części też nie, nie są planowane jakieś większe zmiany, jeżeli chodzi o lokale handlowe. Tymczasem to było na tyle tego materiału. Jeżeli taki materiał Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej materiałów, kliknijcie subskrybuj i ten dziwny dzwoneczek. Jak zawsze zachęcam Was do zostanienia Patronem Awizonosza, Patronite ukośnik Awizonosz. No i co ja mogę powiedzieć? Otwieramy Warszawę Zachodnią, będą oczywiście transmisje na żywo. Będziemy się też kręcić na miejscu z Sykutem, jeszcze już tutaj obok mnie siedzi. Ja to nagrywałem dla Was wszystko z samej hali dworcowej, właśnie tej przy Alei Chełmskiej, dokładnie z McDonalda. I mam nadzieję, że tego aż tak bardzo nie było słychać. A tymczasem do zobaczenia na otwarciu o dwunastej oficjalne otwarcie, a po dwunastej trzydzieści do czternastej mniej więcej będziemy się kręcić i robić sondę uliczną z przejściu podziemnym i w nowej hali dworcowej przy ulicy Tunelowej, więc zapraszamy, będzie można się z nami spotkać i opowiedzieć, co sądzicie o nowej stacji kolejowej, która została dodana w końcu do użytku z częścią podziemną. Cześć!